Trenerze, pierwszy sparing za nami, wygraliśmy trzy do dwóch. Jak trener ocenia ten mecz? Zabrakło kilku podstawowych zawodników, między innymi Patryka Rosolińskiego, Aleksandra Kowalczyka, Sebastiana Szypulskiego. Jakby mógł też trener powiedzieć, z jakich powodów dzisiaj nie mogli oni zagrać?
No dodam, że dzisiaj nie zagrał też i Kuba Górski, tak, który w, na czwartkowym treningu yy, doznał lekkiego urazu i nie chcieliśmy dzisiaj ryzykować.
Tak.
No ale tutaj chłopcy, którzy yy, dzisiaj zagrali, mieli okazję się pokazać. Yy, sprawdzaliśmy tutaj też jeszcze yy, dwóch zawodników. Yy, na podsumowanie przyjdzie jeszcze yy, pora, tak na gorąco. No cóż, yy, myślę, że tutaj na, na tle yy, trzecioligowej drużyny zaprezentowaliśmy się w miarę korzystnie. Yy, nie było widać różnicy yy, poziomów i, i to przede wszystkim cieszy. Przegraliśmy pierwszą połowę jeden do zera, gdy przeciwnik oddał jedyny celny strzał na bramkę. My mieliśmy z kolei kilka e, bardzo dobrych sytuacji, e, jak nawet taka, kiedy nie potrafiliśmy zdobyć gola, wychodząc dwóch zawodników na jednego bramkarza. E, no ale w drugiej połowie e, karny na Michale Jankowskim i taka trochę kuriozalna bramka po błędzie bramkarza. E, no i na koniec ładna bramka e, Tomka Wacławskiego. E, tutaj przypieczętowała dzisiaj naszą niezłą grę jak na, na ten yy, początek.
Te trzy absencje, jeżeli mógłby trener cośkolwiek powiedzieć, dla co się stało?
No ale Kowalczyk jeszcze przez sześć tygodni będzie pauzował, przechodzi rehabilitację. Yy, wiązadła rzepki. Yy, wdał się tam stan zapalny i, i musimy poczekać, żeby to się wszystko normowało. Natomiast yy, Patryk Rosoliński i, i Sebastian Szypulski studiują, byli na obozie narciarskim yy, w górach i yy, od poniedziałku dołączą do drużyny.
Jasna sprawa. Dziękuję w takim razie za